Witajcie, z tej strony Michael i zapraszam Was na kolejny odcinek z MotoGP 24. Przed nami 14. runda mistrzostw Grand Prix Kazachstanu, które w rzeczywistości jeszcze się nie odbyło i chyba się nie odbędzie w następnych latach również. Już mamy podany kalendarz MotoGP na następny sezon i Grand Prix Kazachstanu tam nie ma, a więc chyba kolejny niewypał, tak jak to było wcześniej z Grand Prix Finlandii na przykład.
We're back again for the start of the sprint race. The race distance is half that of Sunday's, and the points up for grabs are halved as well.
Grand Prix Indii też wyleciało z kalendarza i ma wrócić dopiero w 2026 roku, a więc trochę zawirowań mamy z tymi niektórymi rundami.
In a few moments, the mechanics will leave the track, leaving behind the riders with their bikes, fully concentrated before the start.
Ale wracając tutaj do naszej rundy Grand Prix Kazachstanu, które jednak w naszych mistrzostwach się odbędzie, bo gdy jeszcze te mistrzostwa tworzyłem, to Kazachstan widniał po prostu w kalendarzu.
In a few moments, the mechanics will leave the track, leaving behind the riders with their bikes, fully concentrated before the start.
Oczywiście najpierw sprint, startujemy z 13 miejsca. Nie udało się wejść do Q2, chociaż niewiele tam zabrakło. No i przejdźmy już do startu tego wyścigu sprinterskiego.
This circuit has unique characteristics, and Marc Marquez has shown he knows how to adapt to them better than anyone else. He's in pole position in the race that will start in a few moments.
Zgasły już czerwone światła. No nie najgorszy ten pierwszy moment, aż tak wiele nie straciliśmy. Teraz bardzo długi lewy zakręt. To jest ciasno, ale udało się wyjechać w miarę korzystnie. No na tym miejscu, na którym byliśmy stawieni na starcie, teraz dwie kolejne udało się zyskać kontakt z Morbidelli. No i to doprowadziło do jego upadku. Teraz jeszcze wjechałem dosyć mocno w Fabio Di Giannantonio, ale no aż sędziowie to wzięli pod uwagę ten incydent. Teraz kolejny mocny wjazd pod Oliveirę i od razu pod Brada Bindera. Dwie pozycje zyskane za jednym zamachem. Jesteśmy na 8. miejscu. No teraz dostaliśmy ostrzeżenie za ten incydent z Di Giannantonio. I to jest bardzo blisko tylnego koła Marco Bezzecchiego. Na szczęście bez kontaktu. Teraz wjeżdżamy na długą prostą, najdłuższą na tym torze. I później mamy takie, może nie aż takie mocne hamowanie, bo to jest dosyć długi zakręt, nie jest taki wolny. No tor jest dosyć płaski, nie ma zbytnio różnic terenu. W jednym miejscu tak naprawdę jest i to wydaje mi się, że jest tak sztucznie zrobione. Tymczasem Brad Binder nas wyprzedził i teraz przestrzeliłem, próbując odzyskać tą 8. lokatę. No i ostatecznie Brad się przed nami utrzymuje, a raczej wraca przed nas. I tak kończymy to pierwsze okrążenie.
No było widać, że za późno zdecydowanie on zahamował. Bardzo przestrzelił ten zakręt Brad Binder. Także wracamy na 8. miejsce. Marc Marquez z pole position startował i cały czas prowadzi w tym sprincie, za nim Jorge Martin i Maverick Vinales. Kurde, do tego momentu w miarę nie używałem powtórek. Chyba nawet nie użyłem żadnej, mi się wydaje. Teraz były dwie w jednym miejscu i no ja już nie będę używał powtórki, bo chyba doprowadziła ona do upadku Alexa Espargaro. Bo czasami po prostu tak jest, jak użyjesz w zakręcie powtórki, to boty czasami głupieją, się przewracają i właśnie Aleś tak się przewrócił. Tymczasem mamy już innego lidera tego wyścigu. Jorge Martin objął prowadzenie. Oj, niestety nie ściąłem może tam jakoś bardzo, ale jednak ściąłem. Dostaliśmy już piąte ostrzeżenie w tym sprincie na 4 <laughs> okrążenia, 5 ostrzeżeń. Dobrze mi poszło naprawdę. No i musimy wykonać karę dłuższego okrążenia, a więc wydaje mi się, że Aleix Espargaro i tak odzyska te siódme miejsce z racji tego, że no my przejdziemy dłuższe okrążenie. Co prawda przed tym upadkiem jechał wyżej jednak, ale chociaż jedno miejsce odzyska na naszym... Słowo mi uciekło. <laughs> Nieważne. Ale odbyliśmy karę dłuższego okrążenia, wyjeżdżając na jednym kole z dłuższego okrążenia. I mimo wszystko utrzymaliśmy się przed Alesiem.
Bo jeszcze nas tutaj zaatakował w ostatnim zakręcie Brad Binder, ale my to szybko skontrowaliśmy. Wyniosła go siła odśrodkowa. Także kończymy na 7. miejscu ten sprint. Myślę, że nie tak źle, patrząc na to, że startowaliśmy dopiero z 13.
As the riders do their cool-down laps, let's take a look at the final classification of the race we've just seen.
miejsca. Zwycięzcą sprintu Jorge Martin, za nim Marc Marquez i Maverick Vinales, później Bastianini, Bagnaia, Bezzecchi. No i my na tej 7. pozycji punktowali jeszcze Brad Binder i Aleix Espargaro. Za moment oczywiście zobaczymy klasyfikację kierowców. 30 punktów mamy przewagi nad drugim Eneą Bastianinim. Tuż za nim Jorge Martin, który traci do niego tylko 6 punktów. Pecco Bagnaia też jest całkiem blisko. No i Vinales jakby troszkę przycisnął, to też jest cały czas w grze tak naprawdę. Z tyłu oczywiście Hondy. No i teraz zobaczymy pozostałe klasyfikacje i za moment przejdziemy do wyścigu Grand Prix. Tutaj oczywiście naprzód twardszą mieszankę na pewno. Z tyłu mimo wszystko i tak nam polecają miękką i myślę, że no tak pojedziemy.
This circuit has unique characteristics, and Marc Marquez has shown he knows how to adapt to them better than anyone else.
Te opony jakoś strasznie się w sprincie nie zużyły. Tutaj też takich problemów większych nie powinno być, bo nigdzie się te opony nie grzały w żadnym fragmencie toru.
He's in pole position for the race that will start in a few moments.
Oj, tutaj mocnego strzału od Jacka Millera dostaliśmy. Teraz Joan Mir pod nas wjechał, się przewraca. I wjechał pod nas Augusto Fernandez, nasz kolega z zespołu, który się również przewrócił. A my te <laughs> petardą w Pecco Bagnainie. Nie no, ja to powtórzę, bo <laughs> to była już przesada po prostu. <laughs> Zahamujemy znacznie wcześniej. A tu jeszcze Rins upadł przy tym. To nawet nie wiedziałem. Gdzie ja tam Rinsa skasowałem? Znaczy, może nie ja, bo jeszcze tam Luca Marini był zamieszany w ten incydent. <laughs> Ale nieważne. No jednak my byliśmy niby winni. Dostajemy ostrzeżenie znowu już na samym początku. Właściwie to w tym samym miejscu. Wyjeżdżamy na 13. miejscu, chociaż teraz wjeżdżamy pod Fabio Quartararo w siódemce. I jak wyjdziemy z ósemki na tą długą prostą, no przed Francuzem. A więc miejsce 12. Teraz było troszkę więcej zamieszania na starcie niż to było w sprincie. Pecco Bagnaia gdzieś tam przepadł za nami, co nie jest dla niego dobrą wiadomością.
Oj, no teraz przestrzelony ten zakręt znowu. No jeszcze nie jestem tak dobrze oznajmiony z tym torem. Tak naprawdę jechałem tutaj tylko jeden wyścig w karierze i to w Moto 3. Na MotoGP to jest mój pierwszy weekend wyścigowy. Także jest no, dosyć ciężko. Oczywiście jakieś tam kółka sobie kręciłem ostatnio, bo nudziło mi się troszkę i po prostu sobie jeździłem tak dla treningu, ale na 12 okrążeń, nie pamiętam ile dokładnie, ale tak około 12 okrążeń przejechałem. To chyba tylko 3 udało mi się ukończyć, w sensie, że były zaliczone, bo tak to ciągle limity toru gdzieś i tak dalej. W międzyczasie walczymy z Jackiem Millerem i my tą walkę z Australijczykiem wygrywamy. Tak jest, udało go się wyprzedzić. Jack Miller, który w sezonie 2025 będzie kierowcą Pramaca. Przenosi się do Pramac Racing, będzie jeździł na motocyklu Yamahy, bo właśnie Pramac z motocykli Ducati przesiada się na motocykle Yamahy, będą mieli fabryczne motocykle. Razem z Jackiem Millerem będzie tam jeździł kierowca, który jedzie przed nami, czyli Miguel Oliveira. Miller, który jeszcze próbuje kontrować, no i na razie mu się to udało. W międzyczasie upadł Maverick Vinales, ale kontynuuje jazdy, bo nie mamy informacji o tym, żeby się wycofał. Obroniliśmy się przed Jackiem Millerem, no i teraz oczywiście myślimy o tym, żeby przebić się o kolejne pozycje wyżej. Oj, <laughs> bardzo ostro z Miguelem Oliveirą, no strasznie. Jakoś bardzo kontaktowe są te pierwsze okrążenia w tym wyścigu. Mnóstwo takich mocnych <laughs> kontaktów. Teraz jesteśmy bardzo blisko Fabio Di Giannantonio. I tutaj będzie atak w jedynce już. Obraliśmy bardzo ciasną linię. Digia pojechał troszkę szerzej, no i jesteśmy przed nim. Przebijamy się na miejsce ósme, przed nami Aleix Espargaro, no i tutaj tak naprawdę wszyscy jadą zbić. Tutaj szansa jest naprawdę na dobry rezultat.
Teraz troszkę ścięty ten zakręt, oczywiście dostajemy za to ostrzeżenie. Ale atakujemy już Alexa Espargaro do piątki. I troszkę szeroko wyjedziemy, ale chyba jeszcze nie, jednak nie. Jeszcze przed starszym z braci Espargaro nie jesteśmy, ale tutaj może się udać. Tutaj w tych zakrętach idzie wyprzedzać dosyć łatwo. No i jesteśmy na miejscu siódmym. I teraz znowu za szeroko po tych krawężnikach i Aleś to wykorzystuje, ale tylko na moment. Nasz KTM znacznie lepiej się rozpędził. Teraz pokazują nam klasyfikację kierowców na żywo. Jak widzicie, Bastianini odrabia do nas całkiem sporo, bo przed tym wyścigiem było ile punktów, no już nie pamiętam. A teraz ta przewaga stopnieje, jak tak dojedziemy do 14 tylko. Joan Mir kara dłuższego okrążenia za limity toru już. Tymczasem my wyprzedzamy Brada Bindera. I Marco Bezzecchi też już jest na naszym celowniku, bo jesteśmy bardzo blisko. Czy będzie już atak do jedynki? Za chwilę się przekonamy. Mamy lepszą prędkość. No tutaj Bezzecchi nie przesadza na hamowaniu, nie wyniosło go jakoś bardzo. Ja tutaj troszkę odpuściłem, żeby właśnie czasami w nas nie wjechał. Teraz mamy go chyba. Zakręt numer 3 jest w lewo. I przed Marco Bezzecchim jesteśmy, a więc jesteśmy już na piątym miejscu. I teraz gonimy podium. Oj, tam ktoś bardzo szeroko i to jest Marc Marquez, który jechał na drugim miejscu, walczył o zwycięstwo, teraz przestrzelił ten zakręt i spadł na czwarte. Przed nim dwóch kierowców Pramaca, Jorge Martin, Franco Morbidelli. Tymczasem Enea Bastianini ma już bezpieczną przewagę, bardzo bezpieczną przewagę, jak na to, że do końca zostało już tylko jedno okrążenie. On, jeżeli nie popełni żadnego błędu, ten wyścig wygra.
No zbliżyliśmy się dosyć mocno do tej trójki, która idzie przed nami, ale nie ma szans, abyśmy tutaj zaatakowali na czwarte miejsce. Także skończymy na tym piątym. To i tak jest dobry rezultat, patrząc na to, że startowaliśmy przecież z 13 miejsca i też te pierwsze <laughs> okrążenie było takie trudne dosyć, bo sporo jakichś incydentów, nie udało się tam za dużo zyskać. No tutaj już nic nie ugramy. Na Bastianini za chwilę wygra ten wyścig. Franco Morbidelli będzie drugi. Często się tutaj nie pojawia. Trzeci Jorge Martin, czwarty Marc Marquez. No i my na piątym miejscu właśnie ten wyścig kończymy.
Let's take a look at the final classification of the MotoGP race before the traditional podium ceremony.
No i tak wyglądają wyniki tego wyścigu. Mała niespodzianka, no to Pecco Bagnaia dopiero 11. Vinales dojechał 15 po tym upadku, także i tak udało mu się chociaż punkcik zdobyć. I teraz zobaczymy klasyfikację kierowców, jak to wygląda. Oczywiście nadal jesteśmy na prowadzeniu, ale nasza przewaga nad Bastianinim stopniała tylko do 16 punktów. Martin traci 31, a więc gonią nas. Trzeba uważać. No i w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Zapraszam również do opisu. To byłoby wszystko. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!